Yo, yo, yo! Hello, hello, this is me, VIP MTV, Jacu Texas King of Hollywood TikTok King. Yo, cześć, witajcie moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie czołg Stinger, czyli klon T-57 Heavy z unikalnym stylem 8D za tryb natarcie WOT. Więc tak, załogę jakąś tam dostaliście, to se mogliście zrobić perki. Ja se dałem losowe. Wyposażenie dałem se stabilizator pionowy, ulepszone turbo, trzeci poziom eksperymentalny, drugi poziom jakiś system kontroli ognia. Mam 200 tysięcy, mnie nie stać. 16 zwykłych, 20 goldów, duże zestawy, bo mnie stać. Jest ze mną plutonowy gracz, mój kolega Arkos, siema, cześć.
Siema, siema, siema.
Tak jak powiedziałem, jest to czołg T-57 Heavy. To co wam mam statystyki mówić czołgu, który tyle lat w grze jest? Chyba już znacie. Jest dobry, powiem wam tyle, dobry TPM, fajnie strzela. Penetracja jest, pancerz taki średni. Na pancerz nie pogracie na wieżę, bo to was będą bić, oho, ho, tak będą bić. Ale ja i tak pojadę w miasto, bo jestem szefem. Możecie się zapytać mojego kolegi, gdzie on pojedzie.
A co no? Staram się gdzieś pojechać tutaj, zrobić jakieś przestrzeń na czołgi, które będą tutaj. Patrząc na to, że ma bardzo szybkie przeładowanie między pociskami, no to może to akurat być,
Czy takie szybkie 2,5 sekundy? 2 sekundy.
no, nie, 2 sekundy.
No.
No to jest szybkie w miarę, to 6 sekund, strzelasz się dwa.
O, zakaz parkowania. Widzowie, byłem na Węgrzech. O kurczę, VZ. Ja mogę VZ fajnie zlać. Zwłaszcza, że jest -1.
A jak byłeś na Węgrzech, kolego, to fajnie, już dostałem dwa baty.
O, tak.
Ja na pozycję nie dojechałem.
Oj, szykuje się ustawka. Ej, raz. Dwa. O fuck. Ja w życiu nie przeklinam, widzowie, na odcinkach. No i fajnie, władowaliśmy w VZ klipa. Gościu już nie wie, co się dzieje, dojeżdża drugi T57 Heavy. I on co no? What the shit ma w głowie, Gamer 35 do garażu właśnie wraca. What the shit. Co ten Escon Kiss Playing? Jakby tu podjechać, widzowie, żeby... What the shit? Jak on dostał za 700 odarty? What the shit? Czy nie? Ja bym sobie jakoś fajnie podjechał od boku na ich, tych przyjaciół.
O, no dostałem za 400, ale dałem całego klipa. Oj, kolejna 400 od artys.
Jak tak, to trzeba z głową. O kurde, mogę dostać w plecki.
O kurde. What the hell? What the hell Burton? Ha. Cieć. Czego ja nie widzę nigdzie go? Nice, pozdro. Pozdro z fonem Skibidi Ohio. Jak widzicie, odbiłem raz od Jocha z Golda. Nie wiem, o, tak, no, tak skrajnie. 5, 2, 2,5 minuty. Jest nieźle. Dobry czołg, ale jesteśmy na ogryzkach. Jak widzicie, tak wygląda teraz gra na tych waszych randomkach.
No.
Chcieliście te paczki, te nie wiadomo co i teraz są takie. O, właśnie.
Weź się, bo przedtem do lewej, do prawej, co ja no, dzięki.
O kurde. Ogólnie czołg jest dosyć celny, ale teraz dwa spudłował.
Kurde, ale że teraz zrobił.
O kurde. Jest.
Ejej.
Nie będę podjeżdżał, żeby...
Dobra, blindujemy go, nie?
Ja już jestem wyładowany, no ale jak widzicie szybko ładujemy, więc...
On nie trafi, cofnij się.
Jest...
No, 20 sekund.
Wystrzelacie się 20 sekund, 4 pestki. Yo! Wow!
Generalnie, tak ważne, jak was strzelają czasem, to dajcie wieżę do góry. Jak macie podbicie delikatne wieży, możecie zablokować strzał.
Kurcze felek.
To jest co prawda...
Kurde fela.
Czekaj, przejadę przez siebie. Co prawda to może być głównie na farcie, bo raczej ten czołg po prostu nie odbija. I potarty przyjmuje bardzo dużo, za dużo nawet bym powiedział.
Tak? Tak mówisz?
No.
Aha.
Dostałem dwie za 500, więc mi się to nie podoba.
Powiem tak, widzowie, zmieniłem nazwę, wcale to nie moje poboczne konto.
Ej.
Przyszedłem do klanu Nisza i wiecie, mnie tak wciągnęła ta gra z klanem Nisza, najlepszym klanem w Europie i w Polsce. Że po prostu...
W Afryce też.
O, E50M se jedzie. Raz. Jeszcze... Oho! Widzieliście, widzowie, to jest cheatowanie WOT, to się nazywa.
O, i odbiłem.
No, a mi dał snapidło.
Prawie even.
Jak widzicie, no... Jesteście taką lepszą beczką AMX-50B, tylko bez mobilności tak wielkiej.
No, coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o otwarte mapy, no to na pewno będzie... Na randomki jest lepszy T57 ze względu na swoje szybsze przeładowanie.
No ale ta mobilność na CWK się przydaje, tak.
Tak, na przykład na wjazd na Hilla, na Himmelsdorfie. Ej, co jest? Przeleciał przez tripka.
Ojej.
Jestem dumny z tego tripa.
Jestem Freeze. Czuję się jak król.
No niech to cię. Mam jeden pocisk zwykły, ładuję go. Jeden goldowy ładowałem. Blunder. 3700 na liczniku. Jak widzicie, łatwo. Po prostu. Mógłbym to ująć, że za łatwo. Ebr się wywali, nasz kolega w Stingerze też i jeszcze zrobimy jakiś damage.
No, oby, mam tylko 3 pestki, co prawda, więc zdążę na pewno jakoś dużo nie dam.
Tak.
Muszę bardzo rozsądnie zagospodarować te pestki.
Ojej.
O, podpaliłem nawet. Dobra, dzięki tej podpałce mam 4000.
Chodź tu.
Subcio.
No, 4300.
No widzisz, ja też mam tyle, znaczy 400.
Widzicie, widzowie, jaki potężny czołg, druga bitwa.
Pokaż te wyniki końcowe i tak dalej.
No właśnie pokazuję, widzowie, widzicie, jakim jestem koksem, nie będzie drugiej bitwy. Widzicie? Jak chcecie bitwę drugą na tym czołgaczu, zapraszam na TS. <laughs> Niszy. To zostawcie łapkacza w górę, walnijcie w dzwona i pamiętajcie o subie z komentarzem. Jeżeli chodzi, patrzcie.
Jak wiecie 200 subskrypcji, to może Jacu wróci do WOTA. Znaczy do nagrywania.
Widzowie, 10 lajków pod tym filmem i wracam do YouTubowania. Przez tydzień daily wleci. Jak widzicie, piękny czołg.
Pozdro.
Po prostu ten skin mi się bardzo podoba. I po takiej bitwie ile zarobiłem na czysto? No, minus 90 tysięcy. To nie tak dużo, ale widzicie, jaka potężna bitwa? Chcielibyście robić takie średnie. Ja też. Dlatego nara.